Witajcie, z tej strony Robertos. Jak widzicie, zaczynam nową serię Let's Play. Będzie to Let's Play z Postal 2 Share the Pain, czyli prawdopodobnie najbrutalniejszej gry świata. Jak zwykle, jeżeli chodzi o fabułę, dowiecie się już, kiedy będziemy grali. Jeszcze tutaj sprawdzę, czy wszystko jest dobrze ustawione. Głośność dźwięku, no... Chyba będzie dobrze, ale nie zaszkodzi jeszcze troszeczkę przyciszyć. Trochę się nie zgrałem, jeżeli chodzi o to, no ale okej. Myślę, że teraz będzie dobrze. Najwyżej poprawię w następnych odcinkach. Jak zwykle. No i dobra. Zaczynamy nową grę. Przejdziemy sobie grę na poziomie trudności przeciętnym, czyli takim normalnym. Łajzowaty poziom trudności jest po prostu zbyt prosty, bo mamy wrogów tylko z bronią do walki wręcz, a wszyscy mnie nienawidzą, jest zbyt trudny. Każdy ma broń prawie i do nas nie strzela. No. W ogóle poziomów trudności jest bardzo dużo. No, może nie bardzo, ale dużo jest. Można by długo dosyć wybierać pomiędzy nimi. Ale myślę, że bez dłuższego zastanawiania się wybierzemy po prostu przeciętny. Dobrze. No i zaczynamy. Tak, wszystko. <laughs> Jak się steruje postacią i tak dalej. Mam tutaj. Ale okej, zaczynamy. No i zostawiam was z intrem.
W mordę! Jezu! Gorąco tu jak w odbycie diabła. Kiedy przeprowadziliśmy się do piekła?
To ty nalegałeś, żebyśmy się tu przeprowadzili.
Kobieto, dragi kosztują. Czemu klima nie chodzi? Rozwalona. Ała cholera!
Jak już skończysz marudzić, to na lodówce jest lista spraw do załatwienia.
Jezu, kobieto! Gdzie mleko?
Na tej cholernej liście.
Umieszczę ciebie na tej cholernej liście. No żeż, durny pies!
Nie wypuszczaj psa.
Cholera!
I nie zapomnij o cieście migdałowym.
Dobra, dobra, nieważne. Niech zgadnę. To na pewno będzie ciekawy dzień.
Spotkać się z Vincem. Miałem wczoraj niezłego kaca, ale chyba pamiętam, gdzie pracuję. Zgarnąć trochę forsy. Znakomicie. Aha, mam cię. Kupić mleko. Gdzie to było? O, jest!
No i tak właśnie zaczynamy. Na co dzień będziemy musieli robić zadania właśnie dla żonki głównego bohatera. Fabuła, jak widzicie, w ogóle nie jest specjalnie wymyślna, ale nie o to w tej grze chodzi. Chodzi tutaj o to, o co chodziło w jedynce. Czyli symulator psychola. <laughs> Okej, właśnie wzięliśmy sobie łopatę. Czyli pierwszą grą w grze. Łopata jest w ogóle taką bardziej rozpoznawalnym znakiem serii. Ue. Oczywiście przejrzymy sobie prasę codzienną.
<laughs> Stary, czego ci producenci gier dzisiaj nie wymyślą, żeby zarobić parę groszy, ale przynajmniej ma to walory edukacyjne.
<laughs> Tak, takich perełek jest w tej grze więcej. Możecie mi wierzyć, więc myślę, że będziemy się dobrze bawić przy tej grze. No ale teraz wypełnimy oczywiście nasze zadania. Gdzie by tutaj najpierw pójść? Pójdziemy po mleko najbliżej, chyba. Okej. A warto codziennie zajrzeć do domku naszego sąsiada, bo tam zawsze są jakieś przydatne przedmioty. W zależności od poziomu trudności znajdziemy tam inne przedmioty ciekawe. No, oczywiście to są bronie. Tutaj mamy paralizator, rzadko go chyba będziemy używać. Okej, teraz kamizelka kuloodporna. To jest kanister z benzyną. Chyba nie trzeba <laughs> mówić, do czego on służy, możecie się domyśleć. I wchodzimy tutaj. W sumie powinniśmy nie zabijać, ponieważ jest to początek gry, ale nasz bohater jest przecież psycholem, więc nie możemy sobie po prostu od tego odpuścić. Haha. Jak ja kocham tę grę. No i nasza pierwsza ofiara. Oho, Champ, to jest nasz piesek. Aport. Dzięki, grzeczny. Champ, aport. No, idź po piłeczkę. Okej.